Witam serdecznie na kanale Pink Yarn Maniac. W dzisiejszym filmie pokażę, w jaki sposób wykonać włoski sposób nabierania oczek, który w języku angielskim nazywa się Italian Cast On lub Tubular Cast On. Jest to sposób, który, jak widzicie tutaj, powoduje, że na brzegu robótki nie mamy szwu, a nasza robótka jest maksymalnie elastyczna, czyli jest tak samo elastyczna jak wzór, którym później dziergamy. I pokazuję również, jak przejść z wykonywania naszego narzutu do przerabiania ściegu patentowego, czyli brioszki. Jest to bardzo fajny ścieg i super właśnie ten sposób nabierania oczek do jego wykonania się sprawdzi. Czyli nie tylko ściągacze pojedynczy czy podwójny można wykorzystać, czy można wykonać po tego rodzaju nabieraniu oczek. Można również zrobić piękną, mięciutką brioszkę. Robótkę rozpoczynamy od wykonania elastycznego supełka. I teraz wykonujemy pierwsze oczko i to będzie oczko lewe, czyli na kciuku mam zawinięty ogonek, a tutaj jest nitka z kłębka, czyli najpierw zaczepiam nitkę z kłębka, później z ogonka i tą z kłębka ściągam i mam oczko lewe. Teraz oczko prawe. Najpierw zaczepiam o górną krawędź druta nitkę, którą mam na palcu, na kciuku, później zaczepiam o dolną, dolną, później zaczepiam o dolną krawędź druta nitkę, którą mam na palcu wskazującym i tą z kciuka ściągam. Wykonamy sobie dwanaście oczek. Prawe, prawe, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I teraz obracamy robótkę i, i rozpoczynamy wykonywanie naszego narzutu mm, sposobem włoskim, czyli pierwsze oczko przerabiam jako oczko prawe, kolejne oczko ściągam razem z nitką z przodu, kolejne oczko to oczko prawe, kolejne na drucie to jest oczko, które musimy ściągnąć, drut trzymając przed sobą, e, nitkę trzymając przed sobą, oczko prawe, ściągamy, oczko prawe, kolejne ściągamy, oczko prawe, ściągamy, oczko prawe i to ściągamy. Obracamy. I teraz mamy odwrotną sekwencję, czyli to oczko będziemy przerabiali jako oczko prawe, a kolejne ściągamy z nitką z przodu przed nami. Nitka wędruje do tyłu i kolejne oczko przerabiamy. Nitka do przodu, ściągamy. Nitka do tyłu, przerabiamy. Ściągamy, przerabiamy. Ściągamy, przerabiamy. Ściągamy, przerabiamy i ściągamy. A teraz będziemy chcieli sobie przejść do wykonywania ściegu patentowego. W jaki sposób to robimy? Czyli nie będziemy tutaj robili ani ściągacza pojedynczego, czyli jeden na jeden, ani podwójnego dwa na dwa, tylko chcemy wykonywać sobie tutaj brioszkę. Jak to zrobić? Rozpoczynamy od wykonania tutaj na brzegu oczka prawego, a tutaj kolejne oczko ściągamy, wykonując narzut przed tym oczkiem. Później kolejne oczko to oczko prawe, więc je przerabiamy. Teraz wykonujemy narzut Wykonujemy narzut i ściągamy kolejne oczko. Oczko prawe, nitka idzie do przodu, zaczepiamy ją i ściągamy oczko. Oczko prawe, kolejne ściągamy z narzutem. Oczko prawe, kolejne ściągamy z narzutem. Oczko prawe i kolejne ściągamy z narzutem. Teraz mamy lewą stronę. Więc tak, to tutaj z narzutem przerabiamy jako oczko prawe. Tutaj mamy ponownie oczko lewe, wykonujemy narzut, a tutaj przerabiamy razem narzut z oczkiem prawym. Narzut ściągamy, oczko prawe przerabiamy razem. Oczko lewe ściągamy, oczko prawe przerabiamy razem, lewe, prawe, lewe, prawe. I tu lewe ściągamy z narzutem, obracamy i ponownie przerabiamy oczko prawe z narzutem. Tutaj ściągamy oczko prawe, przerabiamy z narzutem. Tu wykonujemy narzut, oczko prawe, narzut, oczko prawe, razem narzut z oczkiem prawym na prawo przerabiamy, tu wykonujemy narzut, przerabiamy i mamy narzut. I tak kontynuujemy naszą brioszkę. Narzut, oczko lewe, nitka do tyłu, oczko prawe, narzut, oczko lewe i teraz przerabiamy razem. Narzut, oczko lewe, przerabiamy razem.
I po wykonaniu kilku rzędów tak prezentuje się nasza brioszka. Tutaj mamy nasz narzut wykonany sposobem włoskim. Widzicie, jest elastyczny, super wygląda. I tutaj już mamy ścieg patentowy, czyli brioche stitch wykonany na próbce płaskiej.